Dobry wieczór. Witam w pierwszym odcinku naszego programu po wakacyjnej przerwie. Na tę jesień zaplanowaliśmy prawdziwą paradę atrakcji. Pierwsza z nich już za tydzień. To będzie premiera naszej jesiennej superprodukcji zatytułowanej Perły polskiego modernizmu. czterdziestojednominutowe spotkanie z arcydziełami, z perłami polskiego modernizmu. Już za tydzień, w niedzielę osiemnastego września o godzinie dziewiętnastej, oczywiście na kanale. Oprócz tego będziemy mieli także dla Was wyjątkowe, naprawdę wyjątkowe wydarzenie w Warszawie. Nie warto go przegapić i aby go nie przegapić, zapiszcie się koniecznie na nasz newsletter. Link do zapisu znajdziecie w opisie. Warto być subskrybentami naszego newslettera także ze względu na moją urodzinową promocję, która także już w przyszłym tygodniu będziemy dla Was z okazji moich urodzin mieli mały prezencik. Warto sprawdzić newsletter raz na jakiś czas i zobaczyć, co dla Was przygotowaliśmy. A w tym odcinku, z okazji początku nowego panowania w Zjednoczonym Królestwie Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej, przyjrzymy się rezydencjom brytyjskiej rodziny królewskiej, brytyjskiej monarchii. Zostańcie z nami. No to jak to jest z tymi rezydencjami, siedzibami, posiadłościami brytyjskiej rodziny królewskiej? Przede wszystkim warto powiedzieć, że jest ich bardzo dużo. W Londynie oczywiście jest pałac Buckingham, ale nie tylko, bo jest też Clarence House, czyli przez ostatnie lata oficjalna rezydencja księcia, a obecnie króla Karola. Oprócz tego w Londynie jest pałac Kensington, oficjalna rezydencja Williama i Kate, czy raczej poprawnie Wilhelma i Katarzyny, którzy zajmują w nim największy apartament, ale oprócz nich w pałacu Kensington mieszkają też książę i księżna Gloucester oraz książę i księżna Michał z Kentu, czyli wnukowie króla Jerzego piątego. W przylegających do pałacu Kensington mniejszych budynkach Ivy Cottage i Wren House mieszkają kolejni członkowie rodziny królewskiej, księżniczka Eugenia oraz książę i księżna Kentu. I na koniec w Londynie jest jeszcze Pałac Świętego Jakuba, jedno z głównych centrów administracyjnych brytyjskiej monarchii. To właśnie tam, w Pałacu Świętego Jakuba, odbyła się wczoraj proklamacja króla Karola trzeciego. Ale Pałac Świętego Jakuba jest też oficjalną londyńską rezydencją księżniczek Anny, Aleksandry i Beatrycze. A księżniczka Aleksandra ma jeszcze do dyspozycji Thatched House Lodge, też w Londynie, na obrzeżach centrum Londynu. A to tylko Londyn. Co poza Londynem? Też nie mało. Oczywiście przede wszystkim jest Windsor, zamek w Windsorze, w którego okolicy są jeszcze mniejsze królewskie posiadłości. Royal Lodge, gdzie mieszka książę Andrzej, niedaleko jest też Bagshot Park, rezydencja księcia Edwarda oraz Adelaide Cottage oraz Frogmore Cottage. Jedziemy dalej. W Gatcombe Park mieszka księżniczka Anna, ale z pewnością bardziej znana jest posiadłość Sandringham House w Norfolk, w której przez długie dekady rodzina królewska spędzała święta Bożego Narodzenia. Na terenie tej posiadłości znajduje się też Anmer Hall, czyli wiejska rezydencja Wilhelma i Katarzyny.
A do tej pory główną wiejską rezydencją Karola był pałacyk Highgrove House w Gloucestershire. I tym samym wymieniłem chyba wszystkie królewskie posiadłości w Anglii. Jeżeli o jakiejś zapomniałem, to wpiszcie ją w komentarzu. Ale przecież Zjednoczone Królestwo to nie tylko Anglia. Jeszcze jest Walia, Szkocja i Irlandia Północna. No to zobaczmy, co mamy w Walii. Tam niespecjalnie dużo, bo tam dotychczasowy książę Walii, Karol, obecnie Karol trzeci, miał prywatną posiadłość, której nazwy nie potrafię wymówić, ponieważ jest po walijsku. Co mamy w Szkocji? W Szkocji oficjalną rezydencją monarchy, czyli teraz króla Karola trzeciego, jest pałac Holyrood House w Edynburgu. Ale chyba bardziej znaną królewską rezydencją szkocką jest Balmoral, czyli ten prywatny pałacyk, prywatna posiadłość, w której królowa Elżbieta przed kilkoma dniami zmarła. Na terenie tej gigantycznej posiadłości ziemskiej, w której centrum jest zameczek, zamek Balmoral, mamy jeszcze dwie inne posiadłości: Birk Hall i Craigowan Lodge. I na koniec Irlandia Północna, w której oficjalną rezydencją, czyli rezydencją, w której zatrzymuje się monarcha, kiedy przebywa z wizytą w Irlandii Północnej, jest zamek Hillsborough. I to wszystko są aktywne, aktualne rezydencje, z których korzysta brytyjski król i jego rodzina, brytyjska rodzina królewska. A oprócz tego przecież są całe tuziny posiadłości, rezydencji, dworów, pałaców i zamków, z których brytyjscy monarchowie i ich rodziny korzystały przez całe stulecia. Jedne już nie istnieją, inne zostały znacząco przebudowane i ten królewski trzon w nich już właściwie jest niedostrzegalny. Jeszcze inne są ruinami, jak na przykład zamek Caernarfon w Walii, czyli teoretycznie siedziba księcia Walii, kiedy jest w Walii, ale on jest teraz no, ruiną. Jeszcze inne teraz pełnią funkcję muzeów, nie są zamieszkane, ale istnieją do dzisiaj i można powiedzieć, że są symbolami brytyjskości, symbolami brytyjskiej monarchii, jak na przykład Tower w Londynie. W tym odcinku chciałbym się bliżej przyjrzeć czterem aktualnie użytkowanym przez brytyjską rodzinę królewską rezydencjom i na pierwszy ogień idzie Buckingham Palace w Londynie. Pałac Buckingham to serce brytyjskiej monarchii i tak jak wiele wielkich rezydencji powstawał poprzez kolejne rozbudowy. Pałacem królewskim stał się dopiero w drugiej połowie osiemnastego wieku, a najważniejsza jego rozbudowa miała miejsce w pierwszej połowie wieku dziewiętnastego. Wtedy powstał cały zestaw nowych pomieszczeń w nowym ciągu pomieszczeń od strony ogrodu według projektu architekta Johna Nasha. To jest bardzo udana rozbudowa, te pomieszczenia są piękne i do dzisiaj służą właściwie w niezmienionej formie królowej, a teraz królowi. Od strony ogrodowej jest wspaniała elewacja, bardzo elegancka i piękna, ale ta rozbudowa, chociaż od strony artystycznej udana, niezbyt dobrze skończyła się dla architekta Johna Nasha, o czym opowiadam w odcinku Nie pałacuj, który wkładam tutaj.
Za czasów królowej Wiktorii powstało to frontowe skrzydło, wschodnie skrzydło pałacu Buckingham, zamykające dziedziniec i tworzące z niego właśnie wewnętrzny dziedziniec pałacu. Tam w centralnej jego części jest balkon, na którym rodzina królewska pojawia się w czasie najważniejszych uroczystości i pozdrawia tłum. Co ciekawe, dzisiejszy wygląd tego wschodniego, najbardziej znanego skrzydła pałacu Buckingham, w którym znajduje się większość z pięćdziesięciu dwóch oficjalnych sypialni rodziny królewskiej i jej gości, wygląda tak, jak wygląda nie od jakichś zamierzchłych królewskich dawnych czasów, ale od początku dwudziestego wieku. Ona ma raptem sto lat, co jak na brytyjską monarchię, czy w ogóle architekturę pałacową, można powiedzieć, że jest dość młodym wiekiem, bo właśnie na początku dwudziestego wieku ta stara elewacja była zniszczona, nie podobała się i postanowiono stworzyć najbardziej pałacową fasadę, jaką można zaprojektować. To jest właśnie to, co oglądamy. Jest to jedna z najsłynniejszych fasad królewskich, najsłynniejszych fasad na świecie. Nie tylko twarz tego budynku, ale właśnie architektoniczna twarz brytyjskiej monarchii. Z pałacu Buckingham przenosimy się do Windsoru. Zamek w Windsorze był domem brytyjskich monarchów na przestrzeni ostatnich dziesięciu stuleci. Jest jednym z największych zamków w Europie i najdłużej ciągle zamieszkałym zamkiem, jaki znajdziemy w Europie. Powstał, zaczął powstawać w jedenastym wieku po najeździe Normanów i wtedy powstała jego ta środkowa część, ta okrągła wieża wznosząca się na sztucznie usypanym wzniesieniu. Przy ciągu kolejnych rozbudów zmieniał się, dodawane były do niego kolejne części, na przykład wspaniała gotycka kaplica, która znajduje się od zachodniej strony. Pojawiły się kolejne przestrzenie mieszkalne, kolejne przestrzenie reprezentacyjne i urzędowe. To, jak dzisiaj wygląda zamek w Windsorze, jest znowu zasługą królów, władców, architektów z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku. Za panowania Jerzego czwartego Windsor zmienił się, można powiedzieć, w gotyk na sterydach, w taką idealną siedzibę rycerską, królewską i rycerską, jaką wyobrażano sobie w dziewiętnastym wieku, że <laughs> powinna wyglądać rezydencja średniowieczna. Podwyższono wtedy właśnie tę jedenastowieczną wieżę w samym centrum zamku, pojawiły się jakieś takie gotyckie czy neogotyckie ozdoby. Zamek w Windsorze jest ważny także dlatego, że aktualnie panująca dynastia nazywa się House of Windsor, Dom Windsor. Oczywiście to nie jest nazwa tej dynastii, którą ona przekazywała sobie przez te kilkadziesiąt pokoleń, które dzielą nas od jedenastego wieku, od królów normańskich po inwazji normańskiej w roku tysiąc sześćdziesiątym szóstym. Nazwa domu Windsorów, nazwa dynastii Windsor została wymyślona w czasie pierwszej wojny światowej, kiedy na fali antyniemieckiego sentymentu wielu brytyjskich arystokratów, ale wywodzących się z Niemiec, zmieniało swoje rodowe nazwiska właśnie na bardziej brytyjsko brzmiące, ponieważ tak naprawdę nazwisko, nazwa dynastii, która teraz panuje w Wielkiej Brytanii, to von Sachsen, Coburg und Gotha. No ale właśnie, to było zbyt niemiecko brzmiące, aby w czasie Wojny Światowej, gdy Wielka Brytania walczyła z Niemcami, można było dopuścić do tego, aby władcami Wielkiej Brytanii byli ludzie, którzy nazywają się von Sachsen, Coburg und Gotha, i wymyślono, że właśnie tym symbolem brytyjskości, symbolem związku dynastii panującej z tą wielusetletnią historią Wysp Brytyjskich będzie zmiana nazwy von Sachsen, Coburg und Gotha albo Saxe, Coburg and Gotha po angielsku na House of Windsor, Dom Windsor. Zapuszczenie korzeni także nazewnicze właśnie w zamku w Windsorze. To były dwie oficjalne rezydencje, które teoretycznie należą do panującego monarchy, ale na mocy tego właśnie, że on jest monarchą, więc teoretycznie można powiedzieć, że to są rezydencje państwowe, są utrzymywane przez państwo jako domy dla monarchy, są własnością czegoś, co w brytyjskim prawie nazywa się korona, the crown, co ma różne znaczenie w zależności od kontekstu, w jakim jest w prawie brytyjskim używane. Ale brytyjscy monarchowie używają także rezydencji prywatnych. I chyba najsłynniejszą prywatną rezydencją, należącą bezpośrednio do e, aktualnie panującego króla, a wcześniej do jego matki, jest Balmoral, prywatna rezydencja w Szkocji, e, koło Aberdeen, tam gdzie królowa Elżbieta druga kilka dni temu zmarła. Prywatność tej rezydencji, no, ona oznacza po prostu prywatną własnością tej osoby, która ją odziedziczy, co było ważne w czasie kryzysu abdykacyjnego w pierwszej połowie dwudziestego wieku, w latach trzydziestych, kiedy Edward ósmy abdykował, to automatycznie rezydencje oficjalne stały się rezydencjami jego brata, który przejął po nim koronę, ale nie rezydencje prywatne, takie jak Balmoral i Sandringham, czyli rezydencja, w której rodzina królewska do tej pory spędzała święta Bożego Narodzenia w hrabstwie Norfolk. One zostały prywatną własnością właśnie księcia Windsoru, wcześniejszego Edwarda ósmego. I nowy król, Jerzy szósty, musiał je odkupić od swojego brata, żeby móc z nich dalej korzystać jako, jako monarcha, no bo właśnie po prostu one zostały odziedziczone przez Edwarda ósmego po śmierci Jerzego piątego, jego ojca, i kiedy on abdykował, to cały czas była jego po prostu prywatna własność. Zamek Balmoral powstał w dziewiętnastym wieku na zlecenie Wiktorii i Alberta, królowej Wiktorii i księcia Alberta. Książę Albert, jak to miał w zwyczaju, brał aktywny udział w projektowaniu wyglądu tego zamku i można powiedzieć, że to była celebracja szkockości. Jeżeli coś kojarzyło się ze Szkocją, to było w tym zamku zaprojektowane, wprowadzone do niego, do jego plastyki. To była feeria tartanów na dywanach, obiciach kanap, na zasłonach. Sam ten, ta główna część, ta główna wieża zamku Balmoral przypomina właśnie szkocką rezydencję arystokraty, szkocką rezydencję magnacką i do tego mamy takie zainspirowane właśnie średniowieczną architekturą skrzydło mieszkalne, szkockość celebrowana właśnie w górskich rejonach Szkocji nad rzeką Dee, do dzisiaj właściwie w niezmienionej formie. Warto pamiętać, że taka rezydencja jak Balmoral to nie tylko ten budynek i towarzyszące mu zabudowania gospodarcze, który, z których korzysta właściciel, w tym przypadku Karol trzeci, a wcześniej Elżbieta druga, ale to także wielkie latyfundia. Balmoral to około dwudziestu tysięcy hektarów ziemi uprawnej, lasów, wspaniałego krajobrazu, który także przynosi prywatnie, ponieważ jest prywatną własnością, właścicielowi dochód. Więc to nie tylko jest tak, że te rezydencje służą do mieszkania, ale także są ważną częścią finansowania brytyjskiej rodziny królewskiej, ale w ich prywatnym wymiarze. Są ich prywatnym majątkiem i prywatnymi dochodami. Powiedzieliśmy o Buckingham Palace, powiedzieliśmy o zamku w Windsorze, o prywatnej rezydencji Balmoral i na koniec wracamy do Londynu, do Clarence House. To jest niewielka rezydencja, niewielki pałacyk, który bezpośrednio przylega do Zamku Świętego Jakuba, czyli tego administracyjnego centrum brytyjskiej monarchii, i tam przez wiele lat mieszkał aktualny król Karol trzeci, wtedy jako książę Walii ze swoją żoną Kamilą, księżną Kornwalii. To jest ciekawy przykład tego, w jaki sposób funkcjonowały brytyjskie rodziny arystokratyczne przez wiele stuleci. Zawsze było tak, że brytyjski arystokrata miał swoje gniazdo rodowe, swoją właściwą siedzibę wiejską, tam gdzie było to centrum właśnie tego latyfundium, centrum jego zajęć gospodarczych związanych najczęściej z uprawą roli, ale ponieważ życie społeczne w czasie sezonu kulturalnego, sezonu społecznego, sezonu takiego imprezowego koncentrowało się w Londynie, to wielu arystokratów utrzymywało także dom, rezydencję oficjalną w Londynie, takie właśnie miejskie miejsce, w którym mogli przyjmować gości, w którym mogli zatrzymywać się w czasie sezonu i to właśnie dla Karola, ówcześnie księcia Walii i jego żony Kamili, był budynek Clarence House. Co ciekawe, zarówno aktualny monarcha Karol trzeci, jak i zmarła monarchini Elżbieta druga w chwili, kiedy stali się monarchami, suwerenami, to ich oficjalną londyńską rezydencją, ich mieszkaniem w Londynie właśnie był Clarence House. Nie wiadomo jeszcze, czy Karol trzeci wraz z królową Kamilą przeniosą się do pałacu Buckingham. Wiadomo, że kiedy w pięćdziesiątym drugim roku Elżbieta druga odziedziczyła tron, to niespecjalnie miała ochotę przenosić się do wielkiego, zimnego, nieprzyjaznego i trochę zapuszczonego pałacu Buckingham, ale yy, premier Churchill, czyli jej pierwszy premier, trochę ją do tego zmusił. Uznał, że skoro za pałac Buckingham jest tym sercem monarchii, to monarcha powinien w nim nie tylko rezydować, nie tylko pełnić swoje publiczne funkcje, ale także mieszkać i tak się stało. Co więcej, w pałacu Buckingham książę Karol, a dzisiejszy Karol trzeci się urodził kilka lat przed objęciem tronu przez jego matkę. Więc można powiedzieć, że te konkretne rezydencje, te prywatne i publiczne, one nie tylko są właśnie tymi miejscami, w którym, w których rodzina rezyduje, ale także w wielu przypadkach są domami. No tylko trzeba <laughs> zauważyć, że w odróżnieniu od zwykłych rodzin, brytyjska rodzina królewska tych domów ma zdecydowanie więcej. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kliknij tutaj, aby zobaczyć więcej filmów o architekturze dawnej i serdecznie zapraszam już za tydzień, osiemnastego września o dziewiętnastej na premierę naszej czterdziestojednominutowej superprodukcji Perły polskiego modernizmu. Subskrybuj ten kanał, aby nie przegapić premiery Pereł polskiego modernizmu. Do zobaczenia.